The Last of Us, odcinek czwarty. W zasadzie to najkrótszy do tej pory, bo trwa on zaledwie czterdzieści pięć minut. No przy tym serialu można na spokojnie <laughs> użyć słowa zaledwie, więc przyznaję, że bardzo szybko mi zleciał. Jak zobaczyłem, no właśnie, tak mi się wydawało, że jedną z końcowych scen, to myślę sobie, o kurde, to się chyba już kończy. No i rzeczywiście, mamy tutaj cliffhanger, zawieszenie akcji, także czekamy dalej, do tego sobie zaraz oczywiście przejdziemy. Natomiast no, nie da się tego ukryć i zapewne większość miała podobne odczucia po no, komentarzach, które widziałem, nie tylko u siebie na kanale, ale ogólnie w sieci, że no, po trzecim odcinku naprawdę ciężko, ciężko było to udźwignąć aż tak wysoko dalej. No na pewno trzeci odcinek zawiesił tę poprzeczkę bardzo, bardzo wysoko. No więc ja wam powiem z mojej perspektywy, czy tutaj ten poziom się utrzymuje, czy jednak no nie da się przeskoczyć właśnie tego trzeciego odcinka. Zapraszam. Zanim jeszcze przejdę bezpośrednio do czwartego odcinka, to tylko jedna rzecz. Miałem już o tym nie mówić, ale akurat przed chwilą, jak dosłownie <laughs> zaczynałem się przygotowywać do nagrywania, to wyskoczył mi jeden nowy komentarz i teraz wam go tutaj wyświetlam. Oczywiście pod odcinkiem trzecim, który jest, no, jak widać, <laughs> kontrowersyjny. I słuchajcie, bardzo dobrze. Tutaj to, co jest napisane, że unsub i tak dalej, super. Naprawdę, teraz mówię to bez cienia ironii, jeżeli komuś przeszkadza moja opinia na temat odcinka trzeciego, ponieważ Billy i Frank byli w intymnej relacji i w ogóle to, ten sam fakt im przeszkadza, tak? Ten fakt serialowy. Zresztą w grze dokładnie <laughs> też była ta relacja, tylko mniej rozwijana oczywiście. To rzeczywiście, po prostu odsubujcie i, i tyle, bez tam, wiecie, wyzwisk i tak dalej, bo to, co się naczytałem pod poprzednim odcinkiem, to nie powiem, że jestem zaskoczony, natomiast po prostu były rzeczy obrzydliwe, słuchajcie, co niektórzy pisali. Jak chcecie więcej wiedzieć i tak dalej, bo się szerzej wypowiadam na ten temat, to zapraszam na mojego Instagrama, macie tam link pod spodem, Galeria Podłoga Horroru, tam wklejałem te komentarze też i tak dalej. Tutaj wklejał ich nie będę, natomiast po prostu je zgłaszałem za mowę nienawiści, później banowałem, słuchajcie. Zgłaszałem do YouTube'a, rzecz jasna, na Instagramie i na Instagrama. I teraz, żeby była jasność, opinie możecie sobie mieć jakie chcecie, natomiast no na litość boską odróżniajmy opinię od wyzywania drugiego człowieka, od ubliżania innym i po prostu takiego jawnego ciśnięcia, rzucania jadem, <laughs> bo, bo była tam taka, a nie inna relacja, słuchajcie, naprawdę to, to już jest taki mental sto lat do tyłu. Natomiast wydaje mi się, że tych osób już na tym etapie nie ma, ponieważ to są oczywiście skrajne takie osoby, które no po trzecim odcinku raczej uznały, że dalej oglądać nie będą, ponieważ zdecydowanie dużo bardziej zapiekły ich odbytnice, aniżeli chociażby takiego Franka czy Billa, także tutaj wydaje mi się już sobie gadamy na spokojnie, bez tych wszystkich takich zawistnych ludzi. Także lecimy sobie z fabułą. Tutaj słuchajcie, jest to odcinek, w którym troszeczkę jak w drugim niewiele się wydarzyło i osobiście uważam, że no trzeci odcinek nie jest do przebicia na tym etapie. Nie wiem, być może gdzieś w finale tego sezonu będzie faktycznie gdzieś to równało, ale to była tak kurde dobrze napisana relacja. Te dialogi były, słuchajcie, znaczy jakby całość tego serialu, jeżeli chodzi o, o dialogi, jest dobrze napisana, natomiast z reguły to jest gdzieś rozwój postaci, a tutaj mieliśmy jednak taką intymną relację, która bardzo mocno emocjonalnie zadziałała na widzów i teraz ciężko jest to przebić. To jest trochę <laughs> dziwne, że jednak odcinek taki trochę off-topicowy, taki trochę poboczny, jakby nie patrzeć, przebija tą główną fabułę. Znaczy, no przebija, jeżeli chodzi o oceny, tak, bo to ten odcinek był najwyżej oceniany przez wiele osób. Ja też sam go oceniłem na dziewięć. Natomiast wiadomo, że z głównymi bohaterami spędzimy więcej czasu i będziemy dopiero tak bardzo, bardzo rzetelnie mogli spojrzeć po ostatnim odcinku i wtedy tak już sobie ocenić właśnie całość. Niemniej jednak tutaj też <laughs> trzeba właśnie docenić, że twórcy sobie na chwilę, wiecie, odskoczyli właśnie trochę do innego wątku, a, a takie zachwyty były, więc to też jest jakaś sztuka i szczerze to mi nie przeszkadzało akurat, tak, stąd też była wysoka ocena. Natomiast tutaj mamy znowu trochę, może już nie spacer tym razem, ale taką bardziej podróż. No i Joel z Ellie jadą tym swoim pick-upem. Ona tam akurat ogarnia mapę i go prowadzi, jakby nie patrzeć, ale trochę jej się przysnęło, <laughs> słuchajcie, no i wpadają w zasadzkę. Są w jakimś mieście, gdzie wiadomo, ludzie raczej nie będą zbyt pozytywnie już tak z góry do ciebie nastawieni, a przynajmniej większość nie będzie, więc próbują ich wciągnąć w trapa, ale Joel jest inteligentny, więc stara się tego wszystkiego uniknąć, no ale tam koniec końców się rozbijają, no i muszą się ratować. Kilka osób tutaj niestety <laughs> zostało z ich ręki, słuchajcie, dednięte, także okazuje się, że są częścią jakiejś większej grupy, która będzie szukała tutaj naszych sprawców w tym wypadku, tak oni na nich patrzą, wiadomo. No i tak naprawdę pojawia się tutaj jakaś nowa grupa. Ale to nie są ani świetliki, ani to nie jest ta cała Fedra, więc to jest tak naprawdę, ja bym opisał tę grupę jako, słuchajcie, narodowców, bo oni tam na którymś y, samochodzie mieli, na jakimś pojeździe, coś tam maj, maj, <laughs> mój naród było w polskich napisach, akurat nie zwróciłem dokładnie uwagi, jak to było w oryginale, więc powiedzmy, że to jest grupa narodowców, która sobie tak off-topicowo właśnie, znowu użyję tego słowa, działa właśnie jako jeszcze jakaś tam osobna grupa. Dowiadujemy się, że jest tutaj babeczka, która jest liderem tej grupy, ona szuka jak, jakiegoś rodzaju zemsty, jakby nie patrzeć. No więc tak naprawdę będzie to konfrontacja, której troszeczkę można było uniknąć, ponieważ mogli w ogóle ominąć tę miejscowość, no ale wpadają w te sidła i słuchajcie, jest to bardzo ciężka sytuacja, no bo jednak no jest to grupa licząca załóżmy, nie wiem, pięćdziesiąt, może sto osób, a tutaj mamy, wiecie, pięćdziesięciosześcioletniego typa i dziewczynkę, no i teraz weź się stamtąd wydostań, więc faktycznie wpadli w tarapaty, ale powiem wam, że bardzo fajnie się zacieśnia tutaj ta relacja między znowuż naszym właśnie Joelem a Ellie. To jest tak bardzo, bardzo powoli budowane, to jest tak schodkowo, że gdzieś tam mam wrażenie, każdy odcinek leciutko przesuwa te ich granice relacji, ja tak to sobie nazwę, że jest to troszeczkę coraz bardziej zacieśnione. No w tym trzecim odcinku nie zobaczyliśmy wiele, więc tam to nawet można powiedzieć, że w ogóle, chociaż nie, no jak to jest ta scena z listem i, i tam ten dialog i ta dyskusja, to troszeczkę to się do przodu posuwa, ale, ale niewiele, natomiast tutaj mam wrażenie, że już tak chyba najmocniej do tej pory się przed sobą otwierają. To też nie jest jakieś wylewne, żeby była jasność. Natomiast oprócz tego jeszcze dodatkowo Ellie pokazuje, jak świetną jest aktorką. Znaczy, no my to wiemy już na tym etapie, natomiast coraz szersze mamy spektrum tak naprawdę tej postaci właśnie, no czy też tej aktorki. I oprócz pogłębiania tej relacji, fascynujące też są tutaj te takie pomniejsze elementy, typu, że na przykład oni muszą tankować, i to niby nic nadzwyczajnego, ale tankują dosyć często, ponieważ te paliwo, czy ta benzyna już jest po prostu zleżała, no i po prostu ona jest taka wodnista, ona się rozcieńcza i trzeba tankować znacznie częściej niż normalnie by trzeba było. No i na przykład Ellie jest zdziwiona, tak, że i co godzinę musimy stanąć, dotankować, gdzieś tam spuścić paliwo z jakiegoś rzęcha stojącego. No i, i to jest właśnie takie, jakby to nazwać, to poniekąd zaleta tego świata, znaczy zaleta może dla nas jako widzów i nasza młoda bohaterka dopiero poznaje ten świat. To są dla niej takie niuanse, które dla nas są oczywiste. Ej, no samochód, ej, benzyna, ej, ktoś tam kiedyś samolotem leciał, tak jak to było w trzecim odcinku na przykład pokazane, a ją to fascynuje i ona pyta gdzieś tam właśnie wtedy, to w poprzednim odcinku, o kurde, ty leciałeś pewnie takim samolotem, coś tam, coś tam, był taki dialog. No i teraz tutaj jest to samo. I też ona ma jakąś książkę to było, czy coś, to jakaś książeczka, książka, nie wiem co to było dokładnie, z jakimiś sucharami, <laughs> słuchajcie. No i to też jest taki tutaj element troszeczkę lekko charakterystyczny dla tego <laughs> odcinka, gdzie oni jadą sobie właśnie, czy tam już później pod koniec odcinka kładą się spać i gdzieś tam rzucają tymi sucharami, oboje to czytali. To takie debilne żarty totalnie, słuchajcie. Coś tam o biegunce na przykład było ten ostatni żarcik i no wiecie, to jest taki świat, który jest całkowicie już, jakby nie patrzeć, zniszczony, zmieniony. No i teraz, jak żyjemy sobie, w, wiecie, w obecnych czasach, w normalnych powiedzmy czasach, w sensie bez postapo i zombiaków biegających za oknem, no to jasne, że też dużo ludzi lubi suchary i wiemy, że one są głupie i tak dalej, ale jednak zupełnie inny wydźwięk ma to w takim postapo. Nadal to jest durne, ale kurde, to jest taki jeden z niewielu elementów, z którego można się przez chwilę chociaż pośmiać, bo tak naprawdę to tam z niewielu rzeczy możesz się teraz śmiać. Tak naprawdę gania cię pięćdziesięciu typa, możesz zaraz zginąć. I, i to wtedy ma zupełnie inną wagę. Więc to też są takie właśnie fajne detale, które no gdzieś tam dopieszczają ten serial. On naprawdę bardzo, bardzo niedosłownie i w detalach potrafi przedstawiać, pokazywać różne fajne rzeczy, które no tak oglądając sobie produkcję jakąś W właśnie takich, wiecie, nieskażonych pandemią czasach, no, nawet byśmy nie zwrócili uwagi pewnie, bo to takie, okej, oczywiste, tak? A, a tutaj właśnie nie. Tutaj rzeczy, które są dla nas oczywiste, na przykład nie są oczywiste dla naszej młodej bohaterki, bo ona nie zna świata właśnie sprzed wybuchu pandemii. No i właśnie, w trzecim odcinku zaobserwowaliśmy, że ona sobie zakosiła broń i wrzuciła do plecaka. No i wiedziałem, że na pewnym etapie do tego wrócą, że ona w końcu jej użyje. Tylko nie spodziewałem się, że tak szybko, bo to troszeczkę, jak mówiłem, że ten serial jest raczej inteligentnie napisany, sprytnie, bez większych głupot, a w ogóle bez głupot jako takich, to tutaj troszeczkę szybko to się dzieje, bo już w tym odcinku zostaje użyta ta broń, no i to wydaje się właśnie jakby jednak troszeczkę było naciągane, takie mam wrażenie, ponieważ jakby to gdzieś tam za trzy cztery odcinki z tym wylecieli, że <gasps> Joel się dowiaduje, że ona ma tę broń i wtedy ją używa, a tu wchodzi na to, że ta sytuacja ją zmusza bardzo, bardzo szybko, dosłownie chwilę po poprzednim odcinku, tak? Ale z drugiej strony pasuje to do sytuacji, która jest tutaj rozgrywana, no bo jakby nie patrzeć, ona ratuje życie Joela. Gdyby jej tam wtedy nie było, znaczy zacznijmy od tego, że wtedy by nie wjechali do tego miasta, ale już jak jesteśmy w tej sytuacji, gdyby nie ona, bo Joel jej kazał siedzieć tam za ścianą w jakiejś dziurze, to jednak kto by go uratował wtedy, tak? Kto by do tego gościa podszedł, którego tam dusił bronią i, i go ciachnął, <laughs> ciachnął tą bronią, w zasadzie strzelił, ciachnął to go Joel później. No właśnie, no pewnie nikt. <laughs> Więc być może wtedy by się jego przygoda skończyła, ale nie może, bo to nasz główny bohater, jakby nie patrzeć. I tutaj mam wrażenie, że w tym odcinku ciuteczkę Joel jest w cieniu naszej Ellie, że jakby jej charakter trochę wychodzi na pierwszy plan. Jest znacznie ważniejsze tutaj zachowanie tej postaci i rozwój niż Joela. Oprócz jeszcze pomijając to, co jest pomiędzy nimi, cały ten rozwój, cała ta chemia powiedzmy w cudzysłowie, to jednak no, mamy tą przełomową sytuację jednak z tą bronią, gdzie później oni zaczynają też rozmawiać, ona się troszeczkę otwiera, on się też trochę przed nią otwiera, ale jednak to jest dziecko, które, no wiadomo, to bohaterka jest dorosła, znaczy aktorka, natomiast bohaterka ma lat czternaście, więc dziecko, broń, hello i takie rzeczy się dopuszcza, no ale wiadomo, to jest specyficzny świat, natomiast jednak jej psychika odbiera to inaczej, bo jest dzieckiem po prostu, tak, więc wydaje mi się, że tutaj jej charakter troszeczkę bardziej nakreślony, czy też właśnie ważny w tym odcinku. Jest to jakiś troszeczkę moment przełomowy, bo jednak zobaczcie, mamy tutaj taki dialog, gdzie oni jadą z autem i jednak się wraca trochę do tej Tess, mimo że Joel mówił w trzecim odcinku pod koniec, nie, nie gadamy o Tess i tak dalej, zapominamy, nie chcę, trauma, a tutaj się mówi o niej tam dwa razy, jakoś pada jej imię, plus minus, no minus to nie, ale plus dwa, trzy razy załóżmy, że pada, to jednak przy tym też właśnie Ellie się pyta naszego Joela, hmm, a czy ja jestem jakby częścią twojej rodziny i tak dalej, bo tam wspomniał oczywiście, że Tess to właśnie część jego rodziny, że to była ważna osoba, a Joel wprost odpowiada, nie, ty jesteś tylko towarem. A później jednak, jak oni sobie gadają już tam w tej ostatniej scenie, w tym jakimś super czterdziestopięcio czy tam pięćdziesięciopiętrowym budynku, To wydaje mi się, że jednak w tym momencie, mimo że to nie pada wprost, jednak Joel już troszeczkę zmienia podejście, już troszeczkę inaczej ją traktuje, jest dla niego bliższa. I wiadomo, że to się będzie jeszcze dalej rozwijało, bo na tym polega ta relacja, ale my to czujemy. I właśnie ja mega szanuję ten serial, że on nie mówi wprost niektórych rzeczy. Zdarzają się oczywiście, ale jednak dużo rzeczy możemy naprawdę się podomyślać, czy poobserwować, czy wyłapywać z detali i, i to jest super. No i jeżeli chodzi o zakończenie tutaj, no to niby Joel się zabezpieczył, bo rozsypał tam szkło, zdaje się, jak się nie mylę. W razie czego jakby ktoś chciał ich tam dopaść we śnie, to żeby się obudził, a się okazuje, że nie, jakieś dzieciaki były sprytniejsze, no i widzimy dwóch, no, no dzieciaków, jakby nie patrzeć. Też widziałem w trailerze, gdzieś te postacie się pojawiały i tak naprawdę budzą się z przystawioną lufą i, i Ellie i Joel do głowy. Natomiast to jest w tym momencie tak dosyć chamsko ucięte, wiadomo, taki cliffhanger, zawieszanie, żebyśmy czekali ten kolejny tydzień. Aczkolwiek uważam, że akurat to jest takie nastawienie nas z jednej strony właśnie, że <gasps> co będzie dalej, są zagrożeni, co się stanie, ale mi się wydaje, że nie są zagrożeni, ponieważ te dzieciaki nie wyglądają, jakby były złe. Raczej ta grupa, która się pojawia tam tych, nie wiem, no ludzi <laughs> z karabinami, <laughs> tak sobie ich nazwijmy, tych, co ja ich opisałem jako narodowcy, że to jest realne zagrożenie dla naszych bohaterów, ale to, to są pewnie jakieś dzieciaki, które też się przed nimi ukrywają, które też są w tym budynku, bo wiedzą, że być może tam nie zostaną odnalezieni, to są jakieś dzieciaki. Tam, tam pewno będą jeszcze inne postacie, bo widziałem w zwiastunie chyba matkę ich, czy, czy jednego z nich, bo nie wiem, czy to jest rodzeństwo, czy nie na tym etapie. Więc wydaje mi się, że to są osoby, które chcą przetrwać, gdzieś po prostu szukają jedzenia i tak dalej i właśnie się tam kitrają też. No ale wiadomo, znajdują, wiecie, gdzieś tam na piętrze jakichś obcych ludzi, więc wiadomo, że najpierw się podchodzi z bronią, bo nie wiesz, kto to jest, nie wiesz, czy ci zagraża, więc wiadomo, no każdy tak funkcjonuje w tym świecie, jeżeli chce przetrwać, jeżeli chce bezpieczeństwo jakiekolwiek sobie zagwarantować. Natomiast wydaje mi się, że to po prostu raczej bardziej będą po swojej stronie, niż tam się będą przerzucać teraz. Tak mi się wydaje, że to też jest część jakiejś większej tam, no rodziny w tym wypadku. Chyba, chyba tak to będzie wyglądało. Jeżeli akurat znacie ten wątek z gry właśnie, jeżeli to było tam też, to nie spoilerujcie mi na razie, dopiero chcę się <laughs> dowiedzieć za tydzień, co tutaj będzie się działo, to tak jak mówię, na razie są tylko moje domysły, tylko i wyłącznie, ale z racji też na ten trailer, który oglądałem, no to, no to pewnie <laughs> tak, tak to się mniej więcej potoczy. No to tak, reasumując, jeżeli chodzi o ten odcinek, to co powiedziałem wcześniej, wydarzyło się raczej niewiele tak jak w drugim, ale bardzo znowuż tutaj widać budżet i te wszystkie po prostu drogi, słuchajcie, niby proste ujęcie, gdzie ktoś jedzie, a jednak widać tam masę na przykład tych właśnie takich już, wiecie, wręcz zgniłych, zzieleniałych aut, jakichś takich właśnie stojących tam po dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat, tych wszystkich takich zgliszczy, tak? Znowuż te tło, te detale, ta scenografia po prostu bombarduje nas z jednej strony z ekranu, ale z drugiej strony nie tak ekspozycyjnie, czego ja bardzo nie lubię, że pokazują wprost, patrz, tutaj takie rzeczy, tutaj takie rzeczy, łomatko, kiedyś to było, panie, teraz patrz, jaki syf. Nie, to to po prostu jest w tle, bohaterowie gadają, bohaterowie jadą, a my widzimy właśnie na drugim planie, nie mówiąc tego wprost, ale to widzimy, no bo no musimy zobaczyć, jak przejeżdżają przez daną lokację, że no wszystko wygląda jak po prostu totalnie opuszczone te dwadzieścia lat temu.
No i, no i dokładnie tak jest, więc właśnie tutaj znowuż w tych aspektach mocno to działa, fajny rozwój właśnie relacji tutaj naszych głównych bohaterów. Natomiast, no tak jak mówię, mieliśmy prawo po trzecim odcinku dużo oczekiwać. Ja nie liczyłem, że ten odcinek go przebije. Liczyłem, że poziom się utrzyma, ale jednak względem trzeciego odcinka ten poziom jest na pewno niższy. Ale jeżeli chodzi o całość serialu, szczególnie biorąc pod uwagę pierwszy i drugi odcinek, bo trzeci to jest naprawdę jakaś odskocznia, jakiś taki mały fenomen, tym bardziej, że to wątek poboczny tylko, to poziom całości utrzymuje. Natomiast uważam, że na pewno słabszy od trzeciego. Jeżeli chodzi o drugi, nie wiem, czy mi się trochę bardziej jednak nie podobał, bo jeszcze tess była i w ogóle i jakoś tak więcej też było kontentu, tak? Bo ten odcinek drugi trwał... No nie, to w sumie tam było pięćdziesiąt chyba parę minut, to może nie była aż taka duża różnica, ale jednak jeszcze właśnie była ta tess, były też tam nasze klikery, zombiaki, nasze grzybeusze, <laughs> słuchajcie. A tutaj raczej tylko ludzie są zagrożeniem, więc tak ciuteczkę mi czegoś w tym odcinku brakowało. Bardzo szybko się też skończył, mam wrażenie, że po prostu był taki okej, taki zwykły, taki dosyć zwyczajny jakby i nic ponadto, więc tutaj się zastanawiałem nad oceną i no uważam osobiście, że jest to do tej pory, niestety, mimo tych wszystkich zalet, które, które wymieniłem, no najsłabszy odcinek, bo tak naprawdę poza dobrze napisanymi znowuż dialogami i zgliszczami, wiecie, opuszczonymi budynkami, przygniłymi samochodami, czyli to, co widzieliśmy już do tej pory, on niewiele więcej wnosi niestety, więc tutaj jeżeli chodzi o moją ocenę, to jest taki, słuchajcie, no sześć z plusem tylko i wyłącznie. Także no zobaczymy dalej. Ja na razie jakby i tak jestem ciekaw, co, co pokaże piąty, jak to się wszystko rozwinie i potoczy, ale póki co uważam, że ten najsłabszy. Także dzielcie się w komentarzach wrażeniami, jak wam się akurat ten odcinek spodobał. Czy uważacie podobnie, inaczej? Dzielcie się właśnie spoilerowo jak najbardziej swoimi spostrzeżeniami, nie spoilerujcie mi dalej, kto, kto ogarnia fabułę. No i co, widzimy się w kolejnych. Znacie moją ocenę, a kto z was dotrwał do końca, to dzisiaj możecie zostawić hashtag Kraksa z racji tego, że nasi bohaterowie tutaj no wpadli w budynek, no i niestety dalej sobie nie pojadą, aczkolwiek pewnie w końcu dotrą do brata naszego głównego bohatera. Dobra, wbijajcie na mojego Instagrama, Discorda, linki macie pod spodem, zapraszam serdecznie, no i widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia, strzałka, cześć.